Czas. Jakie jest nasze mniemanie o nim? Wszyscy wiedzą, że istnieje, że upływa. Ale czy wszyscy tak samo go odbierają? Czy każdy tak samo zdaje sobie sprawę na co dzień z jego upływu? Nie sądzę. Nowy rok jest takim momentem, gdzie cieszymy się, obchodzimy Nowy rok, upływ starego roku i przybycie nowego. No ale rozumiemy tym samym, że w taki sam sposób mamy bliżej do końca tej naszej ziemskiej wędrówki. Z jednej strony to dobrze, z drugiej strony źle. Ale zależy jak to wytłumaczyć. Dobrze z tej strony, że jesteśmy codziennie bliżej naszego powrotu do naszego prawdziwego energetycznego domu. Gorzej w tej warstwie materialnej, dlatego że codziennie ten nasz kombinezon, do którego zostaliśmy przypisani na czas przebiegu tego naszego doczesnego wcielenia, upływa powoli końca. To się przejawia się w różnoraki sposób. Niestety do pewnego momentu nasz organizm jakieś ma tam gwarancję, jest młody, szybko regeneracyjny i tak dalej. Mamy dość mocną przemianę materii. Potem w okolicach 30 to się diametralnie zmienia. Potem następną dekadę dalej dla organizmu to się zmienia jeszcze bardziej i przed 50 zmienia się to ponownie, jeszcze bardziej. Przejawia się to na rozmaite sposoby. Od kontuzji, które coraz trudniej się goją, do jakichś dolegliwości, które czasami nawet powstają w międzyczasie, a potem są przyczyną większych problemów. Mamy wszyscy refleksje jednak na ten temat. Nie da się ukryć, mimo że być może ze sobą na ten temat nie rozmawiamy. Uważamy, że okażemy może słabość albo wyjdziemy na jakichś idiotów. Widzę to dokładnie odwrotnie. Rozmawianie o tematach, które dotyczą wszystkich, jest istotne dla zachowania odpowiedniej formy i poziomu komunikacji. I oczywiście tego, czy traktujemy się poważnie, czy nie. <laughs> Czy możemy się tylko ze sobą pośmiać i powygłupiać, czy jednak porozmawiać na normalne, poważne tematy, które dotyczą wszystkich i nie da się ich obejść.
Różnie to przechodzimy, ale z tego, co można zaobserwować, jednak jeśli chce się wywołać taką rozmowę w jakimkolwiek towarzystwie, to się okazuje, że nie wszyscy chcą o tym rozmawiać, nie każdy się potrafi zachować, nie każdy wie, jak się do tego odnieść publicznie, z jakim to będzie nastawieniem. Przedziwna historia. Wszyscy są tak na co dzień bardzo odważni, wszystkim dają dobre rady, a jakby w tym aspekcie nie mają, powiedzmy, zdania albo boją się je wyrażać. Albo powoduje to w jakiś sposób dyskomfort dla nich, taki, że nie chcą po prostu poruszać tego typu tematów. Wszyscy w tym czasie jakoś funkcjonujemy i wszyscy w jakiś sposób bierzemy w tym udział i każdy z nas może to odebrać najszybciej poprzez własne ciało, poprzez odczucie i obserwację siebie i własnego ciała w perspektywie, w jakimś tam czasie. I nie da się tutaj ukryć, <laughs> że my się cieszymy, no wiadomo, że się cieszymy, ale nie wiadomo zbytnio z jakiego powodu, no bo to jakby nie jest zbytnio rozsądne, że się cieszymy, że jesteśmy codziennie bliżej deski. A poza tym, im bliżej tej deski jesteśmy potem, to okazuje się, że tym większa jest kupa u dupy. W młodości często unikamy ciężkich kontuzji albo po prostu czasami to uciekamy śmierci <laughs> spod ręki. Można byłoby, jak się analizuje nasze przygody z perspektywy czasu, to można byłoby tak to ująć. Powiedzmy, z biegiem czasu zaczynamy trochę, może dlatego, że to analizujemy, to zaczynamy trochę inaczej patrzeć na świat, bo jednak analizujemy i dochodzimy do wniosku, że mogliśmy uniknąć pewnych ciężkich obrażeń, a w ogóle czasami to nie wiadomo, jak z tego wyszliśmy. I być może ta perspektywa, którą rozpatrujemy, powoduje, że dojrzewamy trochę do tego, że jeśli analizujemy coś takiego, to można by uniknąć w tym czy innym wypadku. I czasami to się zdarza, że jeśli, najczęściej tak się zdarza, że jeśli zaczynamy analizować, to zaczynamy unikać pewnych sytuacji, problemów i tak dalej. To się mówi, że ktoś już ma rutynę. Jest po prostu przewidujący albo uczy się na swoich błędach. Istnieje prawdopodobieństwo, że potrafi się także posługiwać czasem, perspektywą jego. Rozpatrując, przypuśćmy, swoje wydarzenia z perspektywy czasu, musimy uznać, że potrafi posługiwać się też perspektywą czasu.
Najlepiej i najbardziej, tak jak mówię, możemy odczuć to po swoim otoczeniu. Jeśli mamy psy, zwierzęta, one żyją krócej, to doświadczamy tego przemijania na nich najpierw. Na starszych członkach naszej rodziny, dziadkach, babciach, mamach. No i potem, jak się okazuje, niestety w tej całej kolejce do powrotu na stronę energetycznej Eterny jesteśmy my. No i różnie to też znosimy. Na co dzień staramy się nie myśleć o tym. No ale jednak nasze ciało na co dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc i z roku na rok, coraz bardziej daje nam do zrozumienia, że to jest nieuniknione. Uważam, że robienie z tego jakiejś nieprawdopodobnej historii, bani i w ogóle, że znikamy i tak dalej. Powinno to być ogólnie popularyzowane, co się z nami dzieje po śmierci i nie robienie z tego w ogóle jakiegoś wielkiego dramatu. Wracamy na stronę energetycznej Eterny do naszego energetycznego domu. I jak się potem okazuje, kiedy zrzucamy te swoje doczesne ciała, jesteśmy wszyscy praktycznie tacy sami po tamtej stronie. Każdy z nas ma oczywiście swój przebieg i swoją, powiedzmy, tożsamość, która wynika z wędrówki wcieleń, z tych wszystkich przeżytych materialnych żyć, tych wszystkich osób, którymi byliśmy do tej pory. Będąc na Ziemi 10, 20, 30, 40 lat, nie postrzegamy tego w taki sposób przez materialny pryzmat naszej rzeczywistości i przyzwyczajamy się do niego tak bardzo, że i to dość w młodym wieku, że potem już nie myślimy, często wypieramy z siebie tą energetyczną tożsamość i pochodzenie nasze z tego energetycznego świata, niestety, z tej energetycznej eterny. Stamtąd pochodzą nasze eterfy. Tylko tutaj, kiedy przychodzą <laughs> na materialny świat, na stronę eteru, no to niestety nam się zbytnio udziela ta materia poprzez nasze materialne ciało. Zbytnio ulegamy sugestii w lustrze, że to, co widzimy, to jest wszystko. To nie jest wszystko. Tak jak nie wszystkim jest to, co widzimy dookoła w naszej otaczającej nas rzeczywistości, tak to, co widzimy w lustrze, to też nie jest wszystko. Nasze poczucie wewnętrznej osobowości, tożsamości mówi nam, kiedy patrzymy w lustro w naszej podświadomości, że coś tam się kryje jeszcze za tymi gałami. Że to wszystko nie może być dziełem przypadku. No i oczywiście nie jest. Ma to swój cel, sens, przebieg.
Cały proces ogólnie, któremu podlegamy, pojawiając się w materialnych wcieleniach po stronie eteru w swoich życiach i umierając, wychodząc z nich, kiedy dochodzi do emisji energii z materii naszego ciała, wracamy swoją tożsamością i świadomością przede wszystkim, tą świadomością energetyczną na stronę energetycznej eterny. Czy wszyscy mamy takie samo jednakowe poczucie czasu? Czy wszyscy potrafimy w ten sam sposób planować w czasie, w perspektywie? Bo to też, zdaje się, jest przejaw inteligencji. Jeśli potrafimy coś takiego robić w czasie, potrafimy przewidywać ludzkie zachowania, niektóre procesy. No, tak jak mówiłem wcześniej, potrafimy przewidywać w pewnym sensie przyszłość. Co ciekawe, poza materialnym światem, po stronie energetycznej eterny, do świata, do którego wracamy, jak się wydaje, czas tam nie istnieje. Tylko i wyłącznie dlatego, że jesteśmy energiami funkcjonującymi tam centralnie w energetycznej przestrzeni. Poczucie upływu czasu po stronie energetycznej eterny jest zupełnie inne dla nas, dla naszych eterfów, niż po materialnej stronie eteru. Dwie odrębne rzeczy, w ogóle nie mające ze sobą nic wspólnego i różniące się od siebie, podejrzewam, poczuciem w różnicy kilkadziesiąt razy, jeśli nie więcej. Ciekawostką jest również posługiwanie się czasem, wychodząc z domu minutę później, bo się oblaliśmy kawą albo coś nam upadło z ręki, korek, kapsel, nie możemy znaleźć kluczy. Wszystko to może mieć znaczenie dla prawidłowego lub nieprawidłowego przebiegu naszego przeznaczenia i tego, co jest nam pisane, i tego, czego nie powinniśmy spotkać. Jest ciekawy film na ten temat Władcy Umysłów z Mattem Damonem. Świetny film o miłości w ogóle i przeznaczeniu. W bardzo przyjemny sposób dla oka przedstawia, jak mogą być sobie przeznaczone dwie osoby i jak jest im pisane spotkanie się. W innych wypadkach <laughs> można to odwrócić w drugą stronę. Nie da się ukryć, że coś podobnego funkcjonuje w naszej rzeczywistości. Wydaje się, że upływ czasu to jest subiektywne spojrzenie na Przebieg pewnego cyklu wydarzeń. No i teraz nie mamy pojęcia, czy w tej całej matrycy energetycznej, w tej przestrzeni eteru, w tych wszystkich rzeczywistościach materialnych nie płynie czas zupełnie inaczej. To też jest ciekawostka. Nie mamy pojęcia, być może w naszej przestrzeni tutaj materialnej też istnieją jakieś istoty, które poruszają się, ale w zupełnie innej prędkości niż nasza. Już abstrahuję, że mogą się poruszać w ogóle w innej częstotliwości, ale już będąc w naszej tutaj częstotliwości, mogą też funkcjonować, istnieć takie istoty, być może, które poruszają się w zupełnie innym tempie, nie są widzialne w ogóle dla ludzkiego oka. To też jest, ja wam coś powiem, no ta złożoność i różnorodność jest tak nieprawdopodobna i to trzeba tak patrzeć na to z szerokim umysłem, jak dosłownie na padanie deszczu. Jak pada deszcz, to wiemy, że pada deszcz, ale nie widzimy każdej kropli, która pada w naszej okolicy, w zasięgu naszego wzroku. Nie jesteśmy w stanie w ogóle wyłapać wszystkich tych kropli naraz. Rozumiecie? Wiemy, że pada deszcz. No i widzimy, że pada, no bo patrzymy na kałużę, no to widzimy, że pada. Ale w przestrzeni nie widzimy tych kropel wszystkich, jakby nie rejestrujemy ich w ogóle oczami. Ale wiemy, że lecą, nie? No bo widzimy w okolicy. Podobnie jest jakby właśnie w tym eteryzmie i że to polega wszystko na tym, że mimo, że coś widzimy i wygląda dla nas tak, na pierwszy rzut oka, ale jak weźmiemy lupę, rozłożymy, to trochę się pokłonimy niżej, to wygląda to zupełnie inaczej, jest o wiele bardziej złożone. Wiemy, z czego się składa. Mikroskopy nam to trochę umożliwiły, zajrzenie jakby w wielozłożoność w ogóle naszej rzeczywistości. Z czasem może być przecież podobnie. Nasze funkcjonowanie po stronie energetycznej eterny bardziej przypomina bytowanie niż życie. Bo właśnie życie kojarzy się jednak z czasem, z upływem jego. Tam jakby ten upływ jest o tyle wolniejszy, jest o wiele wolniejszy i można to raczej porównać do bytowania. To też jest ciekawostka. Nie odczuwamy tam zmęczenia, nie odczuwamy nudy, przygnębienia. W pewnym sensie to są w ogóle dla nas całkiem nowe doświadczenia. Czas jest również stosowany jako broń lub kara. Możemy tutaj przytoczyć więzienie. Nie każdy jest sobie w stanie poradzić z takim nadmiarem czasu, z jego nawałem, z jego perspektywą. Może to być przybijające. Niektórzy są w stanie sobie odbierać życie w takich sytuacjach. Nie wszyscy są w stanie sobie radzić z jego nadmiarem i organizacją tego czasu potem przy takim jego nadmiarze. I dlatego ludzie bywa, że po prostu głupieją, szaleją. To stwarza pewne takie ekstremalne warunki, w których jesteśmy zostawieni sami z tym, jakże ja uważam, dużym żywiołem, bo czas jest dużym żywiołem w pewnym sensie. Jeśli ktoś potrafi organizować sobie czas, ma ściśle określony cel, plan działania, funkcjonowania, nie zmarnuje żadnej minuty, żadnego tygodnia, żadnego roku, nawet będąc w więzieniu. Co ciekawe, osoby, które będą w stanie odłączyć w pewnym sensie emocje i jakby zagospodarować nadmiar czasu, trzeba będzie uznać, że jeśli potrafią się odłączyć umysłem od tych dwóch, jeszcze trzech tęsknota za rodziną, takich czynników, które są naprawdę w stanie sprawiać, że jesteśmy w więzieniu, to jeśli to będziemy potrafili zdezaktywować, to tak naprawdę więzienie nie istnieje, jest tylko miejscem pobytu. Tak naprawdę więzienie jest wówczas w umyśle. Czy psy mają pojęcie upływu czasu? Oczywiście, że mają. Nie mierzą go oczywiście tak jak my na minuty, godziny, ale są w stanie zdawać sobie sprawę z pór dnia i w którym momencie dnia się ogólnie znajdują. Kiedyś czytałem z którychś opracowań, że czerpią to oprócz z wizualnego takiego porównania, w którym miejscu jest słońce, to z rytuałów w ciągu dnia, z dźwięków z tych rytuałów, z otaczającej ich przestrzeni z ciągu dnia, ale również czerpią te informacje z jakichś przepływów prądów powietrza po mieszkaniu, w czym ma im pomagać oczywiście nos i tam różne receptory związane z tym na pysku. Więc jak ustaliliśmy, szybkość ruchu ma znaczenie w pewnym sensie, jest związana z czasem. Proszę zauważyć, szybkość Bruce'a Lee. No, trudno mu nie zarzucić, że jakby miał fantastyczne wyczucie czasu, no nie? Oprócz tego, że był szybszy, to, że był szybszy, w ogóle pozwalało mu szybciej reagować, ale podczas jednego ruchu przeciwnika on był w stanie wykonać 2 lub 3 lub 4. To jest fascynujące, czyli to też się w jakiś sposób musiało przekładać na jego postrzeganie tego przeciwnika w tych klatkach. Ale ja tutaj mówię, że do tego jest w stanie nam się przyczynić i pomóc postrzeganie energetyczne albo wyczuwanie energetyczne człowieka z dystansu. To jakby ta energia informuje nas wcześniej, co on chce zrobić, rozumiecie? Tu wiele rzeczy się na to składa, ale De facto potem wychodzi na to, że my posługujemy się trochę w takiej walce inaczej czasem niż nasz przeciwnik. I czas istnieje tylko i funkcjonuje, kiedy dotyczy materii. Czyli niejako po stronie energetycznej matrycy eteru istnieją częstotliwości materii, ileś tam, w których funkcjonuje czas. Jak się wydaje, czas zależy najprawdopodobniej od ruchu tej materii. No bo ciężko sobie wyobrazić chyba czas bez ruchu i ciekawe, co powoduje. Czy czas powoduje ruch, czy ruch powoduje czas. To, jak się wydaje, jest już chyba zabawa dla fizyków. My doświadczamy czasu w zupełnie inny sposób. I od nas wyłącznie zależy, czy umiemy się nim posługiwać. Od nas zależy, czy umiemy sobie radzić z jego przemijaniem, bo z tym, jak się wydaje, ludzie mają najwięcej problemów. Hipotetycznie to rozumieją. Czasami można złapać kogoś w takim nastroju do podobnej rozmowy i wydaje się wtedy, że rozumiemy te procesy. Najczęściej chyba i najprawdopodobniej rozpatrujemy te sprawy, kiedy jesteśmy sami. Kiedy nikt nam nie zakłóca, kiedy mamy chwilę samotności, mamy moment na refleksję i wtedy zastanawiamy się powoli nad upływem tego czasu. Że jednak obchodzimy te urodziny, cieszymy się, jesteśmy starsi o rok, że coraz bardziej wszystko nas boli, że coraz mniej możemy spać, że coraz bardziej jesteśmy zmęczeni, że coraz bardziej mamy problemy z koncentracją, że coraz bardziej mamy problemy z asymilacją z otaczającym nas światem i tym wszystkim, co w nim tak szybko zasuwa. Okazuje się, że nasz zegar biologiczny w którymś momencie zwalnia i ta szybkość życia nam jednak zaczyna przeszkadzać. Przy okazji tematu problemów ze skupieniem i takiego naszego samopoczucia, ludzie w tym roku pod koniec mogli mieć takie wrażenia dziwnego przeciążenia na głowie, problemu ze skupieniem. Wiem, że my o tym nie rozmawiamy i nie wymieniamy poglądów na ten temat powszechnie na łamach, powiedzmy, portali społecznościowych, dlatego że być może wychodzimy z jakiegoś założenia wstydu albo krępacji. Nikt nie zbiera danych na ten temat. Najprawdopodobniej będziemy pierwsi, kiedy stworzymy stronę Eteryzm podlegającą pod Fundację Eteryzm, będziemy zbierać zgłoszenia od ludzi na takie właśnie tematy i takie dotyczące naszego samopoczucia. Dlatego, że my nie zbieramy danych na taki temat i to lekceważymy, ale jak zapowiadają i opowiadają Prorocy naszych czasów, pan Harari i inni, dysponuje dzisiaj jakby świat taką technologią, że może w jakiś sposób wprowadzać zakłócenia w nasze myśli, w nasze poczucie otaczającego nas świata. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale mnóstwo osób, z którymi rozmawiam, ma wrażenie podobnego chwilami takiego przytępienia w ogóle energetycznego. Rozmaite badania i rozmaite przechwałki świadczą o tym, że nasi władcy dysponują taką technologią, a być może nie władcy, a wojsko, więc już być może nawet nie zakładając jakichś złych intencji naszym władcom, ale trzeba uważać przed obcymi wojskami, które chciałyby być może otumanić w jakiś sposób świadomość obywateli innego kraju, albo wpływać na ich emocje, pomysły itd., itd. Zmierza to do tego, co ja kiedyś opowiadałem, że funkcjonujemy w energetycznej przestrzeni, w której funkcjonują także nasze myśli i nasi państwo naukowcy zdaje się do tego doszli, że w naszej energetycznej przestrzeni, w naszej rzeczywistości materialnej funkcjonują te nasze też myśli. Można je wyłapać przy odpowiednio zaawansowanym sprzęcie najprawdopodobniej, można na nie wpływać. Pan Harari mówi, że byli się w stanie włamywać przy pomocy takiego sygnału do umysłu, mózgu muchy i byli w stanie powodować jej lotem. To może brzmieć śmiesznie, ale <laughs> mając na uwadze, że nie wszystko nam się mówi, bo być może uznaje się, że nie wszystko jest dla nas istotne i nie wszystko nas interesuje, trzeba brać pod uwagę także takie rzeczy, zwłaszcza w tych dzisiaj tak nieprawdopodobnych czasach, co nic nie jest tak w rzeczywistości do końca oczywiste. Jak się wydaje, możliwości manipulowania czasem przez obce, wyżej rozwinięte cywilizacje pozaziemskie nie stanowi chyba dla nich większego problemu. Jeśli oni są w stanie przemieszczać czas i przestrzeń i być może takie materialne światy, takie częstotliwości materialnych światów po tej energetycznej matrycy eteru, według praw jakiegoś energetycznego wszechświata, których my jeszcze nie rozumiemy, to musimy brać pod uwagę, że oni są w stanie to być może obchodzić, że są także w stanie wpływać na naszą rzeczywistość w sposób fizyczny, bo jeśli są w stanie przechodzić z tych materialnych światów, z tych rzeczywistości z jednego do drugiego, że potrafią się otwierać portale, niczym nasze telewizory albo... No mówię, my będziemy niedługo na tym samym etapie. My na razie jesteśmy na etapie odbiornika, który symuluje Podobne otwarcie czasoprzestrzeni. No ale tak jak mówiłem w poprzednim klipie, proszę sobie wyobrazić, że dysponujemy dezintegratorem częstotliwości materii lub jego emiterem. Jesteśmy w stanie wygenerować w odpowiednim polu, w powietrzu, okno, które pozwoli nam patrzeć na inną rzeczywistość, inny materialny świat. Wszystko zmierza jakby w tą stronę i jeśli naukowcy potwierdzą tą koncepcję, że my funkcjonujemy w takiej energetycznej matrycy, w której możemy zdawać się być symulacją albo cała nasza rzeczywistość jakimś informatycznym zapisem w energetycznej przestrzeni, to być może poznamy dopiero prawa tej całej matrycy energetycznej, w której funkcjonujemy. Chociaż tak jak ja przewiduję, to wszystko jest tak bardzo złożone, że jeszcze dużo czasu minie, zanim my będziemy mogli to poznać. Na razie na dzień dzisiejszy wydaje się, że największym celem człowieka na planecie Ziemia to jest przeżycie najbliższych 2 lat. Więc przy okazji tego nowego roku, jeśli tak już sobie składamy życzenia, to wszystkim życzę, byśmy spotkali się w podobnym mniej więcej składzie za jakieś 2 lata, wchodząc w rok 2026.